Ja pamiętam sezon, w którym zdobyłem Króla Strzelców. Miałem na, naciągnięty dość mocno, nawet można powiedzieć lekko naderwany w, w włóknach mięsień czterogłowy. Natomiast tak bardzo chciałem zdobyć Króla Strzelców, że, że mówię do Franka Smudy, trenerze, ja nie mogę trenować, ale ja chcę grać. I z Frankiem usiedliśmy do stołu, już świętej pamięci mm, trenerem Smudą, i pamiętam tę rozmowę jak dzisiaj. W każdym meczu strzelałem bramkę. I usiedliśmy do, do stołu przy kawie i trener mówi tak: Rejsik, nie musisz trenować od poniedziałku do czwartku. Jeśli w piątek mi powiesz, że jesteś gotowy wyjść na rozruch, bo też musisz pokazać przed zespołem, że jesteś gotowy do gry, to w sobotę czy w niedzielę, jak przychodzi mecz, będziesz grał. Wychodzisz od pierwszej minuty, jeśli będziesz mi strzelał bramkę w każdym meczu, bo jeśli nie strzelisz, no to, no to, no to co?
Tak.
No to ja od poniedziałku do czwartku le- leżałem na kozetce u Mitiego, fizjoterapeuty Lecha, który dzisiaj, do dzisiaj jest fizjoterapeutą. Miti, pozdrawiam. E, on mnie rehabilitował od poniedziałku do czwartku e, na tyle, no bo ja powiem szczerze, że no, idąc na toaletę nie mogłem się wypróżnić, bo tak mnie, tak mnie mięsień bolał przy napięciu, ale on mnie na tyle stawiał na nogi, że w piątek y, jakoś tam wychodziłem na ten rozruch, tak żeby sobie krzywdy nie zrobić, żeby go nie pogorszyć, po, po tejpowanym, z potejpowanym mocno mięśniem. W sobotę brałem tabletki przeciwbólowe, wychodziłem na mecz i strzelałem bramki. No i ten układ tak funkcjonował, że dzięki temu z dość poważną kontuzją zdobyłem tego Króla Strzelców. Ścigałem się wtedy z Michałem Chałubińskim. Jednak mimo wszystko go wyprzedziłem, zdobyłem Króla Strzelców.